4. Siemano. Tak, to się nagrywa. Sorka nie, bo jestem trochę zdezorientowany. Obok mnie jest mój kumpel Oniku.
ProGamer.pl.
Niedługo prawdopodobnie zacznie kręcić, tylko jeszcze nie wiem, czy się zgadza na to. Ja go polecę, jak zacznie kręcić i dzisiaj wam pokażę, nie wiem, czy to mogę nazwać trikiem, czy to raczej nazwać, nie wiem, zabawą, nie wiem. Potrzeba jakieś mopki zespawnować, no to nie patrzcie na to jaka, bo tutaj creeper, bo tutaj się gasy rozmnażały i jajka pospadały, które jakoś nie rosną. Dobra, mniejsza z tym. No to tak, bierzecie śnieżkę i jakieś potworki do mniej więcej takiej dziury i po prostu strzelacie. Trzymacie prawy przycisk. Albo też może mogę wam pokazać, jak zrobić fajny mob grinder. Tylko to trochę potrwa, więc zrobię za chwilę K, A, A, Ta.
Dźwięczek, może coś pamiętać.
No dobra, siemka. Jeszcze nie skończyłem, ale postaram się resztę przy was zrobić. Żebyście po prostu widzieli, jak to jest zbudowane. Ja najpierw się zajmę tutaj tym spadkiem. Jak ktoś wie, o co chodzi, no to jest geniuszem. Bo ja sam ogólnie nie wiem, o co chodzi. Nie no, dobra, wiem, ale nie chcę się wymądrzać, że wiem.
Yo, motherfucker. Yo, motherfucker. Jestem zazdrosnym kogucikiem. Jak ktoś mnie zrozumiał, to jest gejem.
Nie no, żartuję. Nie, bo mi się nudzi tutaj trochę, więc już coś wymyślam znowu. I znowu mnie potem łeb będzie bolał, ale dobra. Słyszałem to pro gamerze. Pro gamerze, ja głuchy nie jestem jeszcze. Więc <laughs> lepiej siedź cicho. Dobra, ja to skończę poza odcinkiem, bo też mam inne sprawy. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.